Real Madryt przegrywa Superpuchar Hiszpanii, a drużyna Carlo Ancelottiego nie przypomina drużyny choćby z poprzedniego sezonu. Ale jak wiemy, obie drużyny, zarówno Real Madryt, jak i F C Barcelona, mają w swojej bogatej historii naprawdę bardzo wiele różnych trofeów, chyba nawet ponad sto osiemdziesiąt. Dlatego, żeby tych trofeów było jeszcze więcej, to w dzisiejszym odcinku połączymy oba kluby, także będziemy mieli połowę zawodników z F C Barcelony i połowę zawodników z Realu Madryt. Sprawdzimy sobie, czy zdołają wygrać wszystkie trofea w jednym sezonie. Mają naprawdę utalentowanych zawodników i zaraz przejdziemy do prezentacji składu. A misji poprowadzenia fuzji Realu Madryt i F C Barcelony podejmuje się niejaki Hansi Ancelotti. Szczerze to nie wiem, czy jesteście gotowi zobaczyć ten widok zawodników F C Barcelony w strojach Realu Madryt. Ale jedziemy. Wojciech Szczęsny, Alejandro Balde, Ronald Araujo, dalej mamy Julesa Koundé, Frenkiego de Jonga, Pedriego, Fermina, Rafinhę, Yamala, Lewandowskiego i chyba to by było na tyle. Postanowiłem już, że w pierwszym składzie będziemy mieli sześciu zawodników Realu, pięciu zawodników F C Barcelony, no bo nie wiem, tak jakoś wyszło, jakoś wolę Real, więc będziemy mieli więcej zawodników z Realu. A podstawowa jedenastka już przeze mnie edytowana prezentuje się następująco. Mamy Courtois, mamy Araujo, Rudiger, Koundé, Carvajal, Pedri, Valverde, Bellingham, Rafinha, Lewandowski i Vinicius Junior. Możemy w trakcie sezonu rotować, mamy na ławce Rodrygo, mamy Mbappé, mamy Modricia, Szczęsny te-, także może dostać szansę, Yamal dostanie i to raczej na sto procent. No i jeszcze w rezerwach mamy Alabę i Fermina, ale to już na wszelki wypadek. Pierwsze mecze przed nami. Najpierw sobie przyjmiemy zaproszenie na turniej przedsezonowy. Przyjmujemy ofertę turnieju Puchar Elity Azji, za którego jest nam oferowana największa nagroda. Mamy też najbardziej renomowane marki. No i mamy mecz z mistrzami Niemiec. Przechodzimy sobie do symulacji. Symulujemy aż do września, grudnia znaczy się, do końca roku. No i mamy turniej przedsezonowy, mamy mecz z Bayerem Leverkusen. I na sam początek wymieszany klub niestety przegrywa jeden do zera.
Nie zdobywamy ani jednej bramki. Teraz Atalanta Bergamo, z którą wygrywamy i zdaje się, że strzela nam Lamine Yamal. Tak więc cieszą bramki młodego Hiszpana. No i na sam koniec Aston Villa trzy jeden wygrywamy. Tutaj mamy Alissona z pucharem, a to oznacza, że Liverpool go wygrywa. I teraz mamy pierwsze trofeum w naszej kolekcji. Superpuchar e, Europy wpada w ręce e, Realu i Barcelony. No i teraz wygrywamy na sam początek z Majorką trzy do zera. M V P. M V P zostaje Robert Lewandowski. Teraz już zaczynamy La Ligę i dwa do zera wygrywamy, a w zasadzie to jest drugie starcie i Vinicius Junior najlepszym zawodnikiem. Las Palmas, z którym wygrywamy cztery do zera, tym razem Polak Robert Lewandowski. No i teraz Real Betis, z którym wygrywamy dwa jeden, idziemy jak burza, można powiedzieć. I teraz z Realem Sociedad wygrywamy jeden do dwóch, tym razem Rodrygo. Teraz mamy pierwszy mecz w Lidze Mistrzów i ze Stuttgartem wygrywamy trzy jeden. Mamy tutaj komunikat o kontuzji Maguire'a, ale to nas nie dotyczy. No i teraz Espanyol, z Espanyolem wygrywamy dwa do zera. Kolejny mecz. Mamy mecz z Alaves, z którym wygrywamy trzy do dwóch. No i teraz Atletico Madryt. I w derbach Madrytu wygrywamy jeden do zera. To jest dobry wynik. Los Lille i jeden do czterech. Gromimy tutaj rywali. Na razie tylko jedna porażka w turnieju przedsezonowym. A teraz kolejny pogrom. Robert Lewandowski M V P cztery do zera. Wygrywamy. Ja czekam z utęsknieniem na El Clasico z Barceloną, no bo pamiętajmy, że jesteśmy Realem Madryt, teraz dwa zero z Celtą Vigo, a w zasadzie z pozostałościami F C Barcelony. Teraz Borussia Dortmund, z którymi ostatnio zrobiliśmy comeback, a teraz skromnie wygrywamy jeden do zera i nasz kapitan Dani Carvajal M V P. No i teraz mecz z pozostałościami F C Barcelony dwa do zera, my wygrywamy. Wygrywa, wygrywa mieszanka prawdziwej Barcelony z Realem Madryt, to są tylko jakieś nędzne pozostałości. I teraz jeden do trzy z nietoperzami wygrywamy. Rodrygo y, otrzymuje tytuł najlepszego zawodnika, A C Milan i dwa do dwóch przerywa y, Milan naszą passę zwycięstw. A teraz Osasuna, Pampeluna cztery jeden wygrywamy. Idziemy jak burza po prostu, można powiedzieć.
Hansi Ange-, An-, Ancelotti stworzył potęgę nie do przejścia. Leganes, z którym wygrywamy jeden do trzech. Y, no my tutaj jesteśmy głównymi kandydatami do zdobycia wszystkich trofeów. Teraz Liverpool na Anfield i Liverpool przerywa naszą serię. Przegrywamy niestety. I teraz musimy odbudować tą passę. Mm. Ale niestety tego nie robimy. No i teraz passa porażek. Przegrywamy z Getafe. Teraz musimy wygrać z Gironą. Wracamy na zwycięską ścieżkę. Zwycięstwo daje nam Robert Lewandowski. No i teraz mecz z Atalantą w Lidze Mistrzów, który wygrywamy jeden do dwóch. Mamy dwa zwycięstwa z Atalantą w tym sezonie. I teraz czy zespół Hansiego Ancelottiego wygra? Wygrywa skromnie z Rayo Vallecano jeden do zera. A teraz mecz z Sewillą, to już jest końcówka dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, z którą remisujemy jeden jeden. Rafinha najlepszym zawodnikiem spotkania. Koniec, y, roku, następny rok rozpoczniemy od starcia z Gironą, a my przechodzimy do najważniejszego, czyli podsumowania, y, podsumowania tabeli, mm, z jaką zakończyliśmy te rozgrywki, a w zasadzie połowę sezonu. Z Gironą zmierzymy się w Copa de España, w Supercopie jeszcze meczów nie było, tam zmierzymy się z Majorką. Zostawmy sobie La Ligę na sam koniec. Superpuchar wygrywamy trzy jeden. W Champions League po sześciu spotkaniach jesteśmy na wysokim trzecim miejscu, mamy trzynaście punktów, prowadzi Manchester City, a Barcelona wyjątkowo wysoko, bo czwarta w pozostałości F C Barcelony. Yy, no i tutaj nas inne rozgrywki nie interesują, interesuje nas to La Liga, w której to jesteśmy na pierwszym miejscu. Mamy zawrotne czternaście punktów przewagi nad drugim Atletico. Fatalnie radzi sobie rozbita na wszystkie strzępy F C Barcelona. Jej pozostałości są na siódmym miejscu w tabeli. E, na razie w strefie spadkowej Mallorca, Valladolid i Celta Vigo. I zobaczmy sobie najlepsze statystyki naszego zespołu. Najwięcej występów Dani Carvajal dwadzieścia osiem, tyle samo występów ma jeszcze Valverde, Vinicius, Balde, Frenkie de Jong i tyle. Lewandowski dwadzieścia cztery. E, bramki. Bramek najwięcej Robert Lewandowski dwadzieścia jeden we wszystkich rozgrywkach. Drugi daleko na razie Vinicius Junior. No i w pierwszej trójce jeszcze Rodrygo. Zobaczmy sobie, ile ma bramek Mbappé. Mbappé ma tylko dwie, ale pamiętajmy, że siedzi na ławce. Yy, patrzmy sobie asyst, asyst najwięcej Pedri, bo sześć. Teraz zapowiadane zmiany, zmienimy tutaj parę pozycji. No przede wszystkim yy, oczywiście z, ze zmianą rundy zmienia się bramkarz. Tym razem będzie to Wojtek Szczęsny, który ma cztery punkty overallu mniej niż Courtois. Mam nadzieję, że to nie wpłynie jakoś źle. Czy my mamy sza-, y, sens zmieniać obrońców? Moglibyśmy zmienić obrońców, no bo No bo tutaj mamy na y, ławce Alabę, ale czy nam się to opłaca? Raczej nie. Y, Balde raczej też nie będzie bocznym obrońcą w tej naszej rundzie. Ale już Lamina Yamala moglibyśmy wstawić. Tutaj zastąpi nam Rafinhę. Rodrygo myślę, żeby teraz pograł za Viniciusa Juniora. No i czy my zmieniamy atak? Zmieńmy atak. Mbappé tutaj teraz zagra resztę rundy. No i dla równowagi będziemy musieli także wprowadzić jakiegoś pomocnika. Mamy tutaj Frenkiego de Jonga, którego wprowadzamy za Federico Valverde. Tak będzie się prezentował nasz skład na rundę wiosenną, więc bez zbędnego przedłużania pozostaje nam przesymulować resztę aż do czerwca, gdzie poznamy wszelkie rozstrzygnięcia, może do końca tutaj do siódmego. Jedziemy z tym tournée, teraz Copa de España, w którym to przydałoby się osiągnąć triumf i cztery do jednego, Vinicius Junior najlepszym zawodnikiem. No i teraz wkraczamy do Superpucharu Hiszpanii i w Arabii Saudyjskiej dwa do dwóch, ale chyba wygrywamy w karnych, więc mamy finał z rozłamem F C Barcelony i tutaj zero do zera. Mamy zdjęcie Bellinghama z trofeum, co oznacza, że wygrywamy Superpuchar Hiszpanii, a teraz w pucharze wygrywamy z Atletikiem jeden do dwóch, Lewandowski zawodnikiem, no i Las Palmas również dwa jeden, znowu Robert Lewandowski, chyba mało gra Mbappé. Teraz klub Red Bulla, konkretnie ten z Salzburga, z którym wygrywamy trzy do dwóch i zawodnikiem spotkania Vinicius Junior. Teraz czerwona latarnia ligi, Real Valladolid zostaje rozgromiony jeden cztery, Pedri najlepszym zawodnikiem. Stade Brest, tu zapewne chodzi o Ligę Mistrzów, gdzie wygrywamy dwa do zera. I Espanyol Barcelona cztery jeden, no lubimy wyniki cztery jeden, znowu po raz kolejny strzelamy cztery bramki. Ćwierćfinał Pucharu Hiszpanii, gdzie rozgramiamy Real Sociedad, Pedri M V P. Teraz derby Madrytu, wielkie derby Madrytu na szczycie i wygrywamy dwa do jednego. David Alaba, a więc nasz środkowy obrońca, najlepszym graczem. Teraz Osasuna, z którą znowu i znowu cztery jeden, znowu strz-, udaje nam się strzelać, y, strzelić cztery bramki. I teraz y, Girona, a więc niespodzianka poprzedniego sezonu, znowu cztery jeden, no my kochamy chyba wynik cztery jeden. Półfinał Copa de España, Osasuna Pampeluna jeden do zera tym razem tylko. Jesteśmy w finale y, Pucharu Hiszpanii, a teraz Real Betis i jeden jeden, tym razem nie wygrywamy. No i teraz jedna ósma finału Champions League, Aston Villa w pierwszym meczu z Birmingham trzy do zera, no więc raczej już mamy awans do ćwierćfinału.
I Rayo Vallecano ogromna niespodzianka, dwa do dwóch remisujemy. I drugi mecz w Champions League, pięć do trzech wygrywamy w dwumeczu, a więc, e, udaje nam się na szczęście wygrać. Mamy ćwierćfinał, a w lidze, e, remisujemy dwa do dwóch z Villarrealem i Robert Lewandowski zawodnikiem. Mamy dwudziesty ósmy ma-, dwudziestego dziewiątego marca i starcie z Leganés, z którym wygrywamy nie cztery jeden, a tym razem cztery do dwóch, także dajemy sobie wbić dwie bramki. Półfinał Copa de España, rewanż i jesteśmy w finale. Jesteśmy w finale Pucharu Hiszpanii i teraz nietoperze wygrywamy dwa jeden. I teraz Champions League z F C Barceloną, no El Clasico w ćwierćfinale nie zdarza się często, a pierwszy mecz przegrywamy no dwa do jednego. Musimy nadrobić w rewanżu. Z Alaves wygrywamy dwa do zera. No ale teraz czeka nas kluczowy mecz. Czy my odpadniemy ze, z Barceloną? Niestety odpadamy i kończymy naszą przygodę w Lidze Mistrzów z, z rozbitą Barceloną, rozbitą przez transfery do połączonego klubu. No, fuzja Realu Madryt i Barcelony przegrywa z kawałkiem Barcelony. Copa de España, finał z Almerią i mamy Puchar Hiszpanii. Dani Carvajal M V P to jest nasze drugie dokładnie trofeum, trzecie trofeum, bo mamy super puch-, dwa super puchary, dwa jeden z Celtą Vigo. Teraz dokładamy kolejne zwycięstwo i teraz fajnie by było zrewanżować się w El Clasico. Zrewanżowaliśmy się jeden do dwóch, Fede Valverde najlepszym zawodnikiem, a teraz R C D Mallorca trzy do zera. Valverde najlepszym zawodnikiem. Sevilla teraz i tutaj wygrywamy także dwa do dwóch, y, remisujemy dwa do dwóch. Jestem już za bardzo przyzwyczajony do zwycięstw. I teraz z zespołem z kraju Basków remisujemy dwa do dwóch. E, teraz mocny zespół Real Sociedad. Niestety przegrywamy, Oyarzabal najlepszym zawodnikiem. To jest koniec sezonu. To jest koniec sezonu. Nie mamy już zaplanowanych żadnych starć i widzimy już, że wygrywamy La Ligę z zatrważającą przewagą nad drugim Atletico Madryt. No, to jest naprawdę bardzo ogromna przewaga. dwadzieścia dziewięć zwycięstw, siedem remisów, tylko dwie porażki. Udało nam się strzelić dziewięćdziesiąt trzy bramki. Pozostałości F C Barcelony na szóstym miejscu, na trzecim Real Betis, Valencia wyjątkowo dobrze. Klub, który aktualnie przebywa w strefie spadkowej, zajmuje miejsce premiowane Ligą Mistrzów, A z naszą ligą hiszpańską żegna się Mallorca, Espanyol, no i zespół Las Palmas. Królem strzelców zawodnik Realu Madryt Robert Lewandowski, potem Vinicius Junior. No i jeżeli chodzi o trzecie miejsce, Antoine Griezmann, asystentem Vinicius, potem Pepelu i Frenkie de Jong. Najpierw najwięcej występów kto zanotował? Alejandro Balde, sześćdziesiąt dwa, tyle samo Vinicius. No i na trzecim miejscu Frenkie de Jong. Bramek najwięcej Robert Lewandowski trzydzieści cztery, potem trzydzieści trzy bramki Viniciusa, no i potem daleko, daleko nic i dopiero Fede Valverde bramek trzynaście, Mbappé mało, bo jedenaście, asyst najwięcej Vinicius szesnaście, Frenkie de Jong dwanaście, Pedri jedenaście. Champions League wygrywa Bayer Leverkusen, no proszę bardzo, Xabi Alonso doprowadził swój zespół do triumfu, UEFA Europa League, Manchester United, no i UEFA Conference League, Fiorentina, która w finale pokonuje Chelsea. Czy misja Hansiego Ancelottiego i fuzji Realu Madryt i Barcelony się powiodła? Z jednej strony tak, bo zdominowaliśmy rozgrywki hiszpańskie. Niestety nie udało nam się zawojować rozgrywek europejskich. Odpadamy tam w ćwierćfinale Champions League. Eksperyment uważam za udany, chociaż oczekiwałem na triumf w Lidze Mistrzów. A ja w dzisiejszym odcinku dziękuję Wam za uwagę. Subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o łapce w górę, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. I widzimy się już w niedzielę. Cześć!